Dzień dobry, witam Państwa dzisiaj w piątek trzydziestego pierwszego lipca. Mamy właśnie dziesiątą trzydzieści. <clears throat> Zaczynamy nasz program. Przepraszam za coś się dowiłem. Dobra, zaczynamy nasz program w piątek trzydziestego pierwszego lipca. Mamy dziesiątą trzydzieści, więc będziemy mówili sobie o tym, co ważnego jest na rynku walutowym. Program trwa do dziesiątej pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia pięć minut dla Państwa, w tym też można się pytać, zadawać, zadawać różne trudne pytania, bo, bo rynek jest trudny, więc zachęcamy. Dzisiaj koniec lipca, więc też podsumujemy sobie miesiąc. Miesiąc, który no, był okresem wyraźnej deprecjacji amerykańskiego dolara. Też spróbujemy znaleźć odpowiedź na pytanie, kiedy się skończy, czyli kiedy dolar ewentualnie odbije. Wydawało się, że to może mieć miejsce wczoraj, tak, że już mamy jakieś przesilenie. No niestety, niestety, ale dolar dalej traci, tak, i w zasadzie rynek się nakręca, znajduje coraz to nowsze wytłumaczenia, które jeszcze no, parę tygodni temu dawałyby zupełnie inny efekt, jak na przykład wytłumaczenie w postaci właśnie spraw związanych z pandemią, tak, czyli pandemia i w U S A, i teraz już pandemia, która się zaczyna pojawiać w Europie. Mam tu na myśli informacje, które się pojawiły w Wielkiej Brytanii, czyli te restrykcje przywrócone dla części, dla, dla niektórych obszarów.
Też pandemia widoczna coraz bardziej chociażby w Japonii, tak, w Tokio. Największa liczba dzienna nowych przypadków od początku pandemii. Problemy, które się utrzymują od, od pewnego czasu w Australii i rynek nic sobie z tego nie robi, tak? Czyli rynek, rynki wychodzą być może z takiego bardzo dziwnego założenia, które ja do końca nie mogę zrozumieć tego, ale może ono jest oczywiście sensowne. Więc rynek wychodzi z założenia, że im będzie gorzej, to tym lepiej. Tak? Czyli im większe, im większe restrykcje, pandemia, wszystko, to, to lepiej, ponieważ Fed i inne banki centralne dodrukują jeszcze więcej pieniędzy. Tak? I będzie jeszcze więcej kasy na spekulacje. Więc no takie, takie myślenie być może dosłownie tak mówiąc, no tutaj jest dominujące, choć mówię, sensu w tym nie ma dużo, bo tak to możemy zrobić sobie zamknięte koło, tak? Im gorzej z pandemią, tym więcej z pieniądza na rynku, który będzie drukowany, tym większe wyceny aktywów. Tylko że w pewnym momencie dojdziemy do zupełnej bańki, tak? Oderwiemy się zupełnie od rzeczywistości i, i, i będziemy twierdzili, że hossa jest, bo jest hossa, bo kupują, tak? Ale to nie, nie, nie o to w tym wszystkim chodzi. No dobrze, co mamy dzisiaj na, na tapecie w sensie nowych informacji? To przede wszystkim, przede wszystkim mamy właśnie te dane covidowe, co powiedziałem, tak? Czyli to jest ryzyko, które się pojawia już też w Europie i, i tego ryzyka nie można lekceważyć, mimo że no, mamy jakieś prace nad szczepionką, to no nie oszukujmy, szczepionka będzie dopiero na przełomie roku, pewnie najwcześniej jakaś, tak? Zanim zaszczepi się populację, to minie kilka miesięcy, więc realnie efekt dopiero możemy zobaczyć gdzieś pewnie w przyszłe wakacje. Więc takich informacji, które dzisiaj też są istotne, to w tematach gospodarczych mamy dalej przepychanki, jeżeli chodzi o czwarty program fiskalny, przepychanki między demokratami i republikanami. Republikanie swoją wizję przedstawili, tak, bilion dolarów na wsparcie, demokraci chcą więcej, tylko jest jeden problem, tak, ustawa powinna być uchwalona do końca lipca, no jeżeli tak się nie stanie, to w sierpniu, w sierpniu miliony Amerykanów tracą prawo do zasiłku, tego takiego zasiłku pandemicznego, tak, z tytułu utraty pracy.
Więc tutaj republikanie właśnie nalegają, żeby to szybko w miarę przeprowadzić. Według słów sekretarza skarbu Stevena Mnuchina być może w przyszłym tygodniu ten pakiet fiskalny będzie już procedowany. Zobaczymy, tak, ile w tym, ile w tym będzie prawdy. Z informacji jeszcze okołorynkowych. Wczoraj po południu pojawił się tweet Donalda Trumpa, w którym prezydent U S A sugerował, że być może ze względu na pandemię należałoby przenieść wybory, które są planowane na początek listopada. To oczywiście zostało masowo dość szybko skrytykowane przez media i przez demokratów, więc Trump napisał później, że jemu chodzi nie o przeniesienie wyborów, ale jemu chodzi bardziej o to, że no ma takie duże obawy co do systemu głosowania. Chodzi o, o głosy wysyłane pocztą. W tym roku z racji pandemii ta forma może być dość popularna i Trump no dobrze wie, że na głosowaniu pocztowym on po prostu przegra, tak? I, i stąd, stąd takie właśnie, a nie inne pomysły, ale rynek szybko to zignorował. W zasadzie wczoraj tematem ważnym wczoraj wieczorem były wyniki spółek amerykańskich, tych spółek, które mają duże znaczenie na indeksu Nasdaq, czyli rynku technologicznego. Mam tu na myśli wyniki Facebooka, Amazona, Apple'a i Alphabetu. One się okazały być dobre, tak, nawet lepsze od oczekiwań, więc to dało motyw do ponownego odbicia, znaczy do, znaczy motyw do wzrostów na Wall Street i te główne indeksy wymazały te spadki z poprzednich dni i zbliżyły się w okolice maksimów, które były kilkanaście dni temu, więc to wygląda lepiej. Tutaj mogę pokazać Państwu wykresy. Już przełączamy sobie, udostępnij ekran. Akurat teraz widzimy parę funt dolar, o funcie też sobie powiemy za chwilę. Teraz trochę o tym, co na indeksie giełdowym widać. S and P pięćset to jest akurat C F D z futuresa na S and P pięćset. I co my widzimy? No, widzimy przede wszystkim to, że właśnie tak powiedziałem parę minut temu, powróciliśmy tutaj w te okolice maksimów sprzed kilku, kilkunastu dni. Ten spadek tutaj został wymazany. No i teraz rynek się pewnie będzie chciał zmierzyć właśnie z jakimś postacią nowego szczytu. trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt cztery to był poziom z dwudziestego trzeciego lipca. Poziom, mówię, który być może będzie wybijany, być może, bo rynki bywają ostatnio bardzo dziwne, natomiast no, biorąc pod uwagę ten wczorajszy młotek, tak, czyli spadek i później spadek bardzo silnie zanegowany, ten wczorajszy młotek sugerowałby jakąś dynamikę ruchu właśnie na wybicie, tak? Niekoniecznie to musi być wybicie trwałe, bo może być tak, że po prostu rynek przybije trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt cztery i się zawróci, tak? Ale na razie, na razie to źle nie wygląda. Na wskaźnikach już tak dobrze nie jest. Wskaźniki w zasadzie moim zdaniem każą, każą tutaj zachować się bardziej ostrożnie, bo ta zwyżka nie ma potwierdzenia. Więc nowe szczyty nie będą na, razem z nowymi, z nowymi tutaj grupkami na, na wskaźnikach. Więc dywergencje będą, one zazwyczaj z wyprzedzeniem pokazują jakąś zmianę. Więc nowy szczyt być może tak, ale bez jakiejś nadmiernej euforii. Czyli może być równie dobrze właśnie coś takiego, że wybijamy się i potem się wracamy. Tutaj widzę mm, pytania o euro-dolara, pytania o parę funt-dolar, więc już przechodzimy sobie do tego, co się dzieje wokół dolara. No tu niestety, ale cały czas jest piłowanie do dołu i to w coraz, coraz szybszym tempie. Trudno ocenić, ile trzyma rynek przy tak, tak mocnym ruchu. Patrząc na, na właśnie tutaj dolar indeks, ale też patrząc na na przykład Bossa U S D, ja to mówiłem Państwu o takim czymś, że być może będziemy się odbijali do góry i robić powrotny. Tylko na razie rynek po prostu nie wiadomo kiedy się zatrzyma, więc nie będziemy na siłę się z tym boksowali. Tutaj jest tak, że ta linia wzrostowa trendu została naruszona i to już miało miejsce dwa tygodnie temu, ta linia dziewięcioletnia na Bossa U S D i, i, i w to, co uwagę z, może zwrócić, to ewentualne zachowanie się R S I dziewięćtygodniowego, który, jak Państwo zobaczycie, zbliża się w okolice minimów, które no wcześniej, o, to jest nawet historia ostatnich trzynastu lat, mniej więcej zejścia w okolice tej żółtej strefy już potem były kontrowane. Więc z tego by wynikało, że dolar może co najwyżej jeszcze mieć jakiś jeden tydzień silnego spadku, tak? I potem będzie szukanie jakiejś kontry. Ale generalnie jesteśmy po prostu trochę bliżej niż dalej tego dołka, tak? Ale to nie jest tak, że będę mówił teraz tak, jak powiedziałem wczoraj, bo być może się pospieszyłem z tym wszystkim. Powiedziałem wczoraj, że już, już dołek, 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 się okazuje, że rynek znajduje wytłumaczenia do kontynuacji ruchu. Okej, z jednej strony mogę wyobrazić sobie Państwa zarzuty, że jest koniec miesiąca i e, koniec miesiąca są różne dziwne rzeczy się dzieją, ale podobnie też było w czerwcu i potem przed lipiec i jakoś to się nie, nie zmieniło. Mm, Więc, więc patrzmy bardziej może technicznie. E, Więc dolar, który dalej sobie traci, nie wiemy do kiedy, być może jeszcze z tydzień, dwa, tak? Choć może trzy razy tydzień i potem coś się zacznie to jakoś odwracać. Mam wrażenie, że właśnie ta, ta, ten wątek covidowy będzie ważny, tak? Jeżeli, zwłaszcza jeżeli właśnie te, ta sprawa będzie, że tak powiem, tematem w Europie. Tutaj mam na bazie Worldometer, strony Worldometers Info, mam nowe cases, czyli nowe przypadki w Niemczech. Tutaj widać, że się to zaczyna nam rozkręcać pomału i myślę, że w, w reszcie krajów byłoby to podobnie, tak? Akurat wziąłem Niemcy, bo, bo mam wrażenie, że Niemcy mogą być takim dobrym miernikiem dla całej Europy, paradoksalnie, tak? No bo w sumie Niemcy są najważniejszą gospodarką w Europie, tak? O, próbuję jeszcze znaleźć Francję. Mam nadzieję, że to mi się jakoś w miarę szybko uda. Jest Francja. I tutaj sobie, o, też mamy daily cases, też to się robi coraz bardziej niepokojące, tak? I teraz jeżeli sobie wyobrazimy, że takie po tysiąc trzysta we Francji, powiedzmy po osiemset w Niemczech nowych przypadków dziennie, tak? Zaczyna wskakiwać przez cały tydzień, no to już, to już tam się, to się zrobi się takie, jak to się mówi, wybicie, tak? Czyli powiedzmy, jakbyśmy, jakbyśmy to, to do tego podeszli jak do wykresu typowego, tak? No to taka seria dużych wartości, tak? Pokazuje wybicie. E, tak, też tu argumenty Państwo podajecie, że w Polsce też to wygląda słabo. No tak, wczoraj jak ktoś słucha nawet radia, to o tym już wie. E, tutaj Się to musi, widzę, chyba załadować. Więc niech się trochę podładuje i zaraz pokażemy też Polskę. No wiadomo, tak, dobra, okej. Widzę, że jest jakiś problem chyba tutaj z załadowaniem tego, tej strony. Więc być może właśnie problem z koronawirusem, który się zacznie coraz być bardziej widoczny, będzie tym elementem, który zatrzyma te wyraźne spadki dolara. Dlaczego zatrzyma? Ponieważ inwestorzy zobaczą jedną rzecz, że nie tylko Amerykanie się z tym męczą, tak, ale też się zaczynają męczyć Europejczycy i, i na przykład Japonia, tak, która, która gdzieś tam sobie była trochę z tyłu. Dwa, że te wykresy wyglądają jak wykresy spółek giełdowych, a nie wykresy walut. Czyli innymi słowy, przestaje się patrzeć na fundamenty i się po prostu grzeje pod wykres. Jeżeli coś grzeje pod wykres, to już to się robi trochę dziwne, tak? No i teraz właśnie takie grzeje pod wykres mamy chociażby tutaj. Tak? Czyli jest jakiś trend i nieważne co jest, po prostu łapiemy opory, grzejemy, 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 tak? Dzisiaj widzę już rynek się trochę tym zmęczył, bo było jeden dziewiętnaście zero siedem, jest teraz jeden osiemnaście pięćdziesiąt. Tylko pytanie, czy rynek się zmęczył na kilka godzin, tak, to miało miejsce nie wczoraj, tak, tak dalej, czy też nie, tak? No przekonam się, w każdym razie, w każdym razie dywergencje na R S I są, ja o nich mówiłem też Państwu wczoraj, że nie ma potwierdzenia na wskaźnikach i już nie będzie, tak, tego ruchu. Natomiast no, do ilu on jeszcze dojdzie, trudno jest bardzo to mi ocenić, tak? Dla mnie już wczoraj tutaj był koniec ruchu i, i po prostu, po prostu to naruszenie kanału nie powinno mieć miejsca. Więc w tym momencie możemy przyjąć, że rynek naruszył kanał, tutaj będzie miał wsparcie właśnie na tym kanale naruszonym, czyli jeden osiemnaście trzydzieści jeden i na przykład w poniedziałek zrobi dalej do góry Albo już się cofnie, tak? Tego w tym momencie nie jestem w stanie powiedzieć. No, to, co widzę, to mam wrażenie, że właśnie ten wątek covidowy w Europie może być tym czynnikiem, który tutaj trochę na rynkach zmieni układ. Hmm. Może jeszcze pokażę Państwu wykres tygodniowy euro-dolara. Tutaj jak sobie spojrzymy, to widzimy, że taki mocny opór to jest dopiero gdzieś tutaj, ewentualnie, tak? dwa tysiące siedemnasty rok, wrzesień, też sierpień, potem w sumie październik, czyli strefa pomiędzy jeden dwadzieścia czterdzieści a jeden dwadzieścia jeden dwadzieścia, tak? No tylko pytanie, czy to nie jest za wysoko. Ok, dobra, idziemy dalej. Funt. Tu padło pytanie, czy jest to wyłącznie wynik e, słabego dolara, czy też coś się zmienia na funcie. No, myślę, że możemy sobie pokusić się o e, pokazanie pewnego fajnego narzędzia, e, które jest dostępne dla klientów, w sumie dla każdego. To weźmiemy sobie okres, bierzemy własny i o co chodzi. Stopa zwrotu na parach z funtem od początku lipca. I teraz tak, waluty z problemami. Turecka lira, rubel, baht, dolar. I teraz tak, z, te, z tej grupy waluty G dziesięć, to najważniejsze, bo to jest, to jest dolar, Kanadyjczyk, jen, N Z D, A U D. Co widać? No generalnie widać, że funt nie ma się aż tak źle, ale wyłączając dolara, to te ruchy są rzędu dwa procent na miesiąc. Tak? Czyli A U D na przykład, N Z D i tak dalej. Na co liczy rynek? Nie wiem, ponieważ widać, że negocjacje się nie posuwają do przodu. Te negocjacje z Unią Europejską. Jest ryzyko wyjścia bez sensownej umowy pierwszego stycznia. Więc osobiście nie wiem, w co dokładnie gra, gra rynek, tak? Trudno to zrozumieć, tak? W sytuacji, kiedy wcześniej zawsze się bano o Brexit, to teraz nagle się wszyscy o to przestają bać. Druga sprawa, informacje napływające z Wielkiej Brytanii, że tam rząd Johnsona wdraża pewne obostrzenia lokalnie, no też nie są dobre, tak?
Pamiętajmy o czymś takim, że Wielka Brytania poza Unią też nie otrzyma pomocy, tak? Jak na przykład inne kraje w Unii Europejskiej. Więc no, to wszystko się tam sobą, sobą z, jakby łączy, tak? Natomiast mówię, czemu tak się dzieje, że funt jest bardzo silny? Nie wiem. Jest to po prostu z, jakaś anomalia, mam wrażenie, która e, będzie korygowana. E, Co pokazuje wykres? Wykres pokazuje, że zbliżamy się, proszę Państwa, do szczytu z dziewiątego marca jeden trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt osiem. Zresztą tutaj już też zaczyna się w zasadzie strefa oporu, bo jeżeli usuniemy ten szczyt, to ósmego marca maksimum było jeden trzydzieści jeden zero trzy, a dziesiątego marca rynek zaczął handel od jeden trzydzieści dziewięćdziesiąt cztery, więc w zasadzie w, jesteśmy w, w strefie oporów, tak? Tak można powiedzieć. Wskaźniki idą sobie w górę, M A C D się nam znów rozpędził, więc pozostaje, pozostaje obserwacja uważna tego, co się będzie działo dalej. Ja tak e, wspomniałem, cały czas e, wspominam, że po prostu e, rynek nie może ignorować pewnych informacji, które mają wpływ na ryzyko. Patrzę tu na Państwa pytania, ale było głównie chyba o euro-dolarze i o funcie. Dobra, zrobimy sobie jeszcze sytuację na złotym. Tutaj e, mówiłem Państwu wczoraj, że tak, że już się buduje dywergencja i że to będzie pozytywne. No i właśnie, dywergencja jest, bo R S I nie ma nowego dołka, ale dolar tanieje, ponieważ mamy sytuację taką, a nie inną na parze euro-U S D i generalnie wokół dolara na świecie. Czy dzisiejszy dołek trzy sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt jeden ma jakieś potwierdzenie historyczne? Sprawdzamy. No ciężko będzie. Tu mam coś. Znaczy mam coś z końca stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Ale oczywiście to są takie poziomy, które no nie do końca można wyłapać, ale w sumie czemu nie? Jeżeli byśmy przyjęli założenie, że ta dywergencja zaczyna już pracować i na przykład euro-dolar zaczyna iść w dół, to tutaj myślę, żebyśmy szybko powrócili w stronę trzy siedemdziesiąt pięć. Natomiast jeżeli na euro-dolarze nie zobaczymy jeszcze tego właściwego szczytu, no to być może rynek zejdzie jeszcze trochę w dół. Czyli jeszcze jakaś tam przestrzeń tych może no kilku groszy nam tutaj się pojawi. Teraz tak, euro, euro złoty. Tutaj jest spokojniej. Tu jest spokojniej, biorąc pod uwagę, co się dzieje na dolar złotym. cztery czterdzieści siedemdziesiąt. No i generalnie próba utrzymywania się powyżej cztery czterdzieści. Wczoraj mówiłem, że im to będzie trwało dłużej, tym y, będzie jakaś szansa na to, żeby rynek zaatakował być może skutecznie cztery czterdzieści trzy. Z takich ciekawostek wokół złotego warto zwrócić uwagę na dzisiejszy wywiad profesora Glapińskiego dla Dziennika Gazety Prawnej. Wywiad, który jest jakąś moim zdaniem formą ukrytej werbalnej interwencji. Bo tam Glapiński mówi o tym, że jego zdaniem istnieje jeszcze przestrzeń do luzowania polityki. Pytanie, jaka ta przestrzeń, tak? Bo stopy są na poziomie zera, program Q E już jest, więc albo zwiększymy Q E, albo wprowadzimy stopy ujemne, co raczej wydaje mi się być chyba mało realne. Więc pan też Glapiński mówił, że, że właśnie takie działania, takie luzowanie mogłoby się przyczynić do osłabienia złotego, które byłoby dla gospodarki korzystne. Tylko pytanie właśnie, co, co można jeszcze zrobić, tak? Więc mam wrażenie, że to jest taka właśnie bardziej jakaś forma e, słownej interwencji, która ma pokazać inwestorom zagranicznym, że zobaczcie, ale Polska nie jest atrakcyjnym krajem, jeżeli chodzi o e, relacje na poziomie stóp procentowych. One jeszcze mogą być długo, długo niskie, mogą być może spaść i tak dalej, więc u nas nie inwestujcie, tak? Tak to by wynikało. No ale czy to z tego będzie? Ciężko ocenić, tak? Tak naprawdę to, że złoto jest silne, to wynika w głównej mierze z tego, że dolar jest potwornie słaby.
Dobrze. Kończymy nasze nagranie. Mamy tu już widzę czas za dwie jedenasta, więc zapraszam Państwa w przyszłym miesiącu, w poniedziałek, trzeciego sierpnia. Zobaczymy, czy nowy miesiąc to nowe rozdanie, czy też, czy też tak jak zawsze trend jest kontynuowany. Do zobaczenia.